Cześć! Kto ma pierwszeństwo na skrzyżowaniu? Pomogę Ci to zrozumieć i pokażę, jak korzystać z nowych, lepszych uzasadnień do odpowiedzi w testach na prawo jazdy ZdamyTo. Zaczynamy! Kliknij proszę Nauka B, a następnie przejdź do działu siódmego i rozpocznij naukę. W przedstawionej sytuacji wolno Ci jechać tylko w lewo. Czy musisz sygnalizować skręcenie kierunkowskazem? No właśnie, mamy możliwość jazdy tylko w lewo, ale musimy włączyć kierunkowskaz. Dlaczego? Dlatego, że tak mówią przepisy. Przepis mówi, że musimy zawczasu i wyraźnie sygnalizować zamiar zmiany kierunku jazdy. No właśnie, zamiar zmiany kierunku jazdy, bez względu na to, czy ten kierunek jazdy jest wymuszony znakami drogowymi, czy też samodzielnie obierasz sobie kierunek jazdy. W przedstawionej sytuacji zamierzasz skręcić w prawo. Czy musisz ustąpić pierwszeństwa przejazdu rowerzystom jadącym z naprzeciwka i skręcającym w lewo? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Dlatego, że tak mówi ogólna zasada w zakresie pierwszeństwa przejazdu. To znaczy, że jeżeli skręcam na skrzyżowaniu w lewo, to ustępuję pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z naprzeciwka, skręcającym w prawo, a także jadącym na wprost. A tutaj to ja skręcam w prawo, a rowerzyści skręcają w lewo, więc to oni mi tego pierwszeństwa muszą ustąpić. Czy widoczny w przedstawionej sytuacji znak ustąp pierwszeństwa dotyczy tylko najbliższego skrzyżowania? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli znak ten ustawiono w obrębie skrzyżowania, to dotyczy on najbliższej jezdni. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Dlatego, że pojazd jest na drodze z pierwszeństwem, a ja wyjeżdżam z drogi podporządkowanej, o czym mówi znak A7 ustąp pierwszeństwa. Więc w tej sytuacji ustępuje pierwszeństwa nie tylko pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej, ale także i z prawej strony, bo te pojazdy są na drodze z pierwszeństwem. Czy w przedstawionej sytuacji, zamierzając skręcić w lewo, masz pierwszeństwo przed pieszym? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Dlatego, że pieszy wchodzi na przejście, a pieszy zyskuje to pierwszeństwo w momencie wchodzenia na przejście dla pieszych, nie tylko wtedy, kiedy na tym przejściu już jest. Ale uwaga, nawet gdyby tego przejścia dla pieszych nie było, to skręcając w jezdnię drogi poprzecznej, czyli po prostu skręcając albo w lewo, albo w prawo, masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pieszemu, który wchodzi na jezdnię drogi, na którą skręcasz.
To jest droga poprzeczna, to jest jezdnia drogi poprzecznej i jeżeli wjeżdżasz na jezdnię drogi poprzecznej, to musisz ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który przechodzi właśnie przez jezdnię drogi poprzecznej, na którą skręcasz i wcale tam nie musi być przejścia dla pieszych. Dzięki za poświęcenie paru chwil na obejrzenie mojego poradnika. Zachęcam do zapoznawania się z bazą egzaminacyjną, zaczynając od pytań łatwych, poprzez średnie, a na koniec powtórzyć ze 2-3 razy pytania trudne. Spokojnie, tych pytań trudnych jest w każdym dziale niewiele, najwyżej 10.